No a więc siemaneczko ludzie. Dzisiaj sobie pogramy w F jeden dwa tysiące dziesięć, no i poopowiadam wam trochę o sytuacji z F jeden z Grand Prix Australii dwa tysiące dwudziestego. Propos gry to zobaczcie może, mm, jakie składy, kierowcy, jak bolidy wtedy wyglądały. W grę pierwszy raz grałem w dwa tysiące jedenastym roku na P C. Wtedy wydała mi się bardziej realistyczna niż teraz i graficznie lepsza, ale tak to już jest, gry się starzeją. Weźmiemy sobie może Kubicę. Wyścig, a niech będzie jedno. I pojedziemy Australia, co? Jak nie można pojechać normalnie, to przynajmniej w grze. Znaczy obejrzeć. Normalnie to sobie pojadę w grze. No co, no to czekamy, jak się załaduje. A w tym czasie powiem tak. Rozumiem decyzję o odwołaniu Grand Prix Australii, ale sposobu odwołania decyzji, no, nie rozumiem. Jak mieliście odwołać, to tydzień wcześniej, a nie w ostatniej chwili, kiedy kibice są na torze, zespoły gotowe, samochody przygotowane do ruszenia. No dobra, jedziemy.
Odpalamy silnik.
Kibice na torze, jak już mówiłem, wszystko to gotowe, a wy odwołujecie. I tak ten, kto miał się zarazić tym koronawirusem, się zaraził. Chociaż, wiecie, no koronawirus aż tak łatwo, jak to mówią, zarazić się nie ma. Droższych Chińczyków jest miliard, a sto trzydzieści tysięcy jak na razie chorych, więc może zamilknę na moment, bo start się przeszukuje dobrze. Bo kiedyś to było z tymi silnikami. No dobra, to jedziemy. I cyk, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka i hamowanko. O proszę, nawet kuli zablokowałem. A B S jest włączony. Jedyne co mam włączoną to kontrolę trakcji, bo niestety nie ogarniam jazdy bez. Jak mam być szczery. Tak propos, no jak pewnie wiecie. Oj, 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 oj. Grand Prix Bahrainu odwołane. Chiny też już dawno, Wietnam też. Więc sezon F jeden pewnie się rozpocznie. F I A bodajże mówiła, że na początku maja, F jeden, że w Azerbejdżanie na początku czerwca, więc to jest niejasność. Znowu się nie mogę dogadać.
Jedziesz szybciej od tego kolesia. Ustaw się i wyprzedź go na prostej.
Tak, wiem, wiem. To wiem, co on mówi.
Tak, jeszcze. Uj. Trochę już to nie grałem, jak mam być szczery. Jeżeli chodzi o stanowisko Helmuta Marko, to rozumiem go. Nie popada w panikę, jeżeli chodzi o koronawirusa. I bardzo dobrze. Nie każdy musi panikować. W sklepach pustki. Ludzie wykupują co się da. A i chyba skończyłem szóste miejsce, tak mi się wydaje. Ale cyk, nawet ładny wyścig, no co poradzić. Co jeszcze wam tak mogę powiedzieć w sumie? Eee. Jak widzicie, w jeden dziesięć klasyk, fajna gra.
Mamy osiem punktów. Dobra robota.
No w sumie ładny wyścig. Szkoda tylko, że w trzecim zakręcie w jakiegoś Mercedesa bodajże Schumiego wjechałem. Ale no cóż, tak to już bywa. No to byłoby na tyle dzisiaj. No, cześć. Mam nadzieję, że F jeden jak najszybciej rozpocznie sezon. Inne serie również. Niestety nawet NASCAR wstrzymany, więc nie ma co oglądać. Chociaż rajdy jeżdżą. I już je prowadzi w rajdzie Meksyku. Dobra, mniejsza. Cześć, na razie. Do zobaczenia kiedyś tam.